Mata szczery jak nigdy w utworze wyznaje, mial 4 próby samobójcze. Mata zdobyl serca mlodych sluchaczy swoimi szczerymi tekstami o rzeczywistości polskiej mlodziezy. Przemoc w szkole, wyzwiska, narkotyki i przelotne romanse to tylko wierzcholek góry lodowej. Psychika nastolatków od 2020 roku znacznie się pogorszyla, a Mata bierze to pod uwagę w swoich utworach. W piosence Dwa Izoteki, Izotek to bardzo silny lek na tradzik, Mata przyznał, że wcześniej jego życie nie wyglądało tak jak teraz na Instagramie. Miał kłopoty z tytułowym tradzikiem, przez który był nękany, nie miał znajomych, ani też dziewczyn. Już w pierwszej sekundzie piosenki, słuchaczy uderzają mocne wersy o próbach samobójczych. Im dalej, tym większa nadzieja, że życie niedługo stanie się lepsze. Znowu ktoś napisał mi, żebym się zabił. Próbowałem z 4 razy już, bo nie dawałem rady już. Patrząc na moje wady, rapuje Mata w utworze Dwa Izoteki. Na końcu klipu pokazany jest test numer do bezpłatnego telefonu zaufania dla dzieci i młodzieży z Fundacji Dajemy Dzieciom Siłę. 116 111. Wygląda na to, że szczerze teksty Maty odzwierciedlają prawdziwe problemy nastolatków. Wielu fanów pod teledyskiem Maty również otworzyło się, dodając własne historie z życia. Pamiętaj, że w trudnej sytuacji nigdy nie jesteś sam. Jeśli chcesz porozmawiać z psychologiem, poniżej znajdziesz listę telefonów, pod które możesz zadzwonić i poprosić o profesjonalną pomoc psychologa czy psychoterapeuty.